Cześć kochani, witam Was gorąco na moim kanale i zapraszam dzisiaj na sałatkę z kabanosem, żółtym serem i ogórkiem konserwowym na bazie majonezu, czyli super pomysł na szybką przekąskę, idealną na każdą domówkę. Zapraszam do oglądania filmu.
Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Kabanosy kroimy w niewielkie, około jednocentymetrowe kawałki, a następnie wrzucamy do miski. Żółty ser kroimy w małą kostkę i dodajemy do pokrojonych kabanosów. Ogórki konserwowe również kroimy w niewielką kostkę i łączymy z pozostałymi składnikami sałatki. Na końcu dodajemy majonez. Całość doprawiamy do smaku odrobiną soli oraz czarnym pieprzem i dokładnie razem mieszamy. Tak przygotowaną sałatkę wstawiamy do lodówki na pół godziny, aby wszystkie smaki się przegryzły. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowite dania kropka com.